Opowiem Wam o tym, jak piękne mogą być przyrosty roślin iglastych. Pierwsza roślina to świerk kujący Maigold. Młody przyrost jest złoty. Popatrzcie, jak lśni w słońcu. Również niektóre ze świerków białych mają złote przyrosty. Sun on the Sky. Po pewnym czasie ten przyrost wybarwia nam się do niebieskawego takiego koloru. I tutaj mamy taki przykład rośliny, która rośnie w idealną kulę. Ona również nie była przycinana. I też wiosną ma piękny, złoty, delikatniusieńki w dotyku przyrost. Odmiana świerka kującego Spring Sunrise. Młody przyrost jest taki kremowo-żółty. W dotyku też taki jakby silikonowy, mięciusieńki. Nie tylko kremowe czy żółte mogą mieć przyrosty. I tutaj mamy taką odmianę świerka pospolitego Rubra spicata. Z daleka wygląda, jakby kwitła.